Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj, jak widzicie, jest premiera zdrapki Mega Wielka Zdrapka. Zakupiłam na ten odcinek dwie zdrapeczki. Wydałam czterdzieści złotych. Bardzo mi się fajnie podoba, jest taka duża, naprawdę jest wielka. Kolorystycznie też mi się podoba. Zobaczymy, jak się będzie ją ścierać. Mamy stopnie wygranych dziewięć, od dwudziestu złotych do miliona. Więc co, nie przedłużajmy. Bierzmy się za drapanko, czy mi przyniesie ona szczęście, czy nie. Także bierzmy się. A, i mam z numerem czternaście i z numerem dziewięć. To zacznijmy może od numeru dziewięć. Was, kochani, trochę przybliżę. O, żebyście dobrze widzieli. I bierzemy się za drapanie. Wygrywające liczby to. O, super się drapie, fajnie, naprawdę. Wygrywające liczby to trzydzieści siedem, dziesięć, trzynaście, dwadzieścia jeden, przepraszam, trzydzieści dziewięć i trzy. Więc sprawdzajmy. I mamy pięćdziesiąt. No niestety takie to nie mamy. Lecimy. Ale ważne, że nie zaczynamy oboczki, bo na niektórych kanałach co, co róż były w pierwszym same oboczki. Także sprawdzamy dalej. Mamy czterdzieści pięć, trzydzieści osiem. Mamy pierwszy oboczek. Między, nawet dwa, bo tu mamy trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Niestety. Mamy trzydzieści sześć oboczek. dwadzieścia osiem nie mamy. Kolejny rząd. Mamy czterdzieści dziewięć. Mamy sześć. O, mamy jedenaście, mamy oboczek. Kolejne mamy dwanaście. Mega wielka pensja po raz pierwszy. Fajnie by było trafić na drugą. Może Was jeszcze, kochani, troszkę przybliżę, żebyście lepiej widzieli. O, lecimy kolejną. I mamy czterdzieści dwa, nie mamy. siedem nie mamy.
dwadzieścia trzy nie mamy. trzydzieści, kochani, nie mamy. osiem nie mamy. Lecimy kolejny rządek, mamy dwadzieścia sześć, nie ma. pięć nie mamy. I trzydzieści jeden też nie mamy. dwa oboczek i trzydzieści dwa. Także nie mamy. I ostatni rządek. I mamy dwadzieścia pięć, trzynaście, osiemnaście, trzydzieści pięć nie mamy i dwadzieścia siedem nie mamy. Także ta zdrapeczka, kochani, jest pusta. T, S, E. Przechodzimy do drugiej z numerem czternaście i sprawdzamy. I mamy trzydzieści siedem. O, i znowuż to samo. Tamte widzicie? Zobaczcie. Tak samo mamy trzydzieści siedem i tak, tak samo zaczyna się tutaj trzydzieści siedem. Lecimy dalej. Mamy cztery. Tam było trzy, a tu jest cztery. Tu mamy jedenaście, a tam było dziesięć. Widzicie? Tu mamy pięćdziesiąt. O, czego tam się nam nie trafiło pięćdziesiąt? O, coś, kochani, widzę chyba, że Wam ucieka ten. I mamy osiemnaście. Także sprawdzamy. I idziemy. I mamy dwanaście. Oboczek. I mamy trzydzieści. Kolejny mamy dwadzieścia cztery. trzydzieści osiem oboczek i siedem. Czyli pierwszy rządek pusty. Kolejny rządek mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści cztery i osiem, a nie osiemnaście. Szkoda. I lecimy kolejny rządek. Mamy trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć, dziewięć, siedemnaście oboczek i czterdzieści dwa. Kolejny rządek mega wielka pensja. Kolejny rządek mamy czterdzieści dziewięć oboczek. Kolejny mamy dwadzieścia trzy. Kolejne czterdzieści osiem i sześć. I ostatni rządek, kochani, to mamy dwadzieścia dwa, dziewiętnaście oboczek, czterdzieści trzy, trzynaście i dwadzieścia sześć. Także, kochani, niestety ta zdrapeczka też jest pusta. Także, kochani, zrobię sobie tutaj porządek. Oj, przepraszam. Powiększę Was. Więc na czterdzieści złotych jesteśmy czterdzieści złotych na minusie. Także, kochani, nieraz może jeszcze ją spróbuję do jakiegoś miksu tam rzucić. Fajnie już się drapie, fajnie wygląda, więc nie będę z niej rezygnować. Może mi się jeszcze kiedyś coś trafi. A Was, kochani, bardzo serdecznie proszę o łapeczkę pod tym filmikiem, o jakiś miły komentarz. Oczywiście też do wzięcia udziału na Tipply, bo dwudziestego yy, się kończy, a dwudziestego pierwszego ogłoszę konkurs. Druga osoba wygra taką samą szkatułkę, którą wygrali Dadziejka i Mario, bo mam jeszcze jedną, więc wygra na pewno ta druga osoba wygra to właśnie, ten właśnie przedmiot. Coś słodkiego, zdrapeczki, więc chyba warto brać udział. Oczywiście też do lajkowania, do subskrybowania, bo tak jak powiedziałam, że na tysiąc subskrypcji zrobię konkurs, gdzie też wygrają dwie osoby. I co? I kochani, będziemy kończyć. I będziemy, i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Także życzę Wam miłego wieczoru. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się. Pa, pa!